Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym wam przedstawić rzecz niezbędną podczas eksploracji czy też urbexu. Jest to apteczka zdrowia medyczna, taka większa, samochodowa, lub też apteczka również samochodowa, samochodowa, ale taka mniejsza już, z skromniejszym wyposażeniem, którą ewentualnie możecie sami uzupełnić, tak jak to zrobił to Bartek z kanału Barcio. Wbijcie do jego na kanał. To jest akurat torba medyczna moja. Torba jest dosyć duża, uzupełniłem ją jeszcze ja sam. Koszt, koszt uzupełnienia, jak i też zakupu takiej apteczki jest to około trzydzieści złotych. Wydaje mi się, że się opłaca. Za chwilę Wam pokażę wyposażenie jej i sami ją oceni-, ocenicie. Ok, jako pierwsza pójdzie na unboxing lub też pokazanie zawartości apteczka moja. Jest to apteczka samochodowa, taka bardziej, widzicie, pomarańczowa. Yy, otwieramy ją oczywiście i zobaczymy od razu wyposażenie. Są tutaj nożyczki, yy, folia termiczna, ratunkowa, plaster na spółce. Widzimy tutaj kilka igieł, bandaże, wodę utlenioną. Podstawowe praktycznie wyposażenie, podstawowe, nawet dodatkowe jakieś tam wyposażenie widzimy. Jest tutaj duża ilość bandaży elastycznych, opatrunki kompresowe. No, wydaje mi się, apteczka nawet aż za bardzo wyposażona jak na zajęcie eksploracji. No ale przeważnie trzeba dmuchać na zimne, nigdy nie wiadomo, co się zdarzy. Czy apteczka jest potrzebna? Wyobraźmy sobie sytuację, w której idziemy na przykład na urbex, potykamy się i rozcinamy sobie nogę. Praktycznie jest to e, okropna sytuacja, ponieważ nie mielibyśmy nawet czym opatrzyć swoje nogi. Cio! Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym wam przedstawić rzecz niezbędną podczas eks- eksploracji, czy też urbexu. Jest to apteczka zdrowia, medyczna torba.
A nie to?
Nie.